Witajcie kochani! Oficjalnie witam Was we Vlogmasie dwa tysiące dwudziestego piątego. Już nie mogłam się doczekać, żeby zacząć nagrywać. A więc tak, na początek co zrobimy w tym filmiku, to będzie na pewno zdjęcie tych wszystkich dekoracji oraz schowanie ich do pudełka, bo trzeba zrobić miejsce na nowe dekoracje. I będziemy też za momencik jechać do sklepu, zobaczyć, jakie tam są dekoracje. Także nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Wróciłam właśnie ze sklepu i szczerze mówiąc powiem Wam, że nie ma nic ciekawego w tych sklepach. Praktycznie nic świątecznego już nie było, ale z tego co słyszałam, to bardzo dużo osób dzisiaj było na zakupach. Normalnie był tłok straszny, więc możliwe, że po prostu w następnej dostawie też przywiozę, bo tutaj praktycznie codziennie są dostawy. Mam taką nadzieję. A jeżeli nie, to jeszcze przez internet na pewno coś zamówimy. Wybierzemy może razem. Zaczynamy pakować dekoracje jesienne. Ale zanim zaczniemy pakować, to na początek pokażę jeszcze Wam kalendarze adwentowe, które mam. I już otworzymy okienka, bo nie mogę się doczekać bardzo. Mam trzy kalendarze adwentowe i pierwszy, który tutaj mam, jest z czekoladkami. Drugi przyleciał do mnie z Polski i jest to z Revolution. Oraz trzeci, największy, i on jest Pretty Little Thing. A, jaki wielki. Ja się boję go otwierać tak, bo mi się te okienka wysypują. Udało się. Na początek otworzymy sobie ten duży. I okienko numer jeden mamy tutaj. Zobaczymy, co jest w środku. Nie chcę tego popsuć. To jest w ogóle zawinięte w takie, w taki papierek jeszcze. I co to jest? I mamy tutaj krem pod oczy od Peter Thomas Roth. Tak się to chyba czyta, nie wiem. I to jest taka miniaturkowa wersja. On ma pięć mililitrów. Tak mi się wydaje, że to miniaturka.
Jeszcze nie miałam nic z tej marki, także przetestujemy. Teraz czas na Revolution i jaki słodki jest. Się otwiera. Cudny. I gdzie mamy okienko numer jeden? Hmm. Tutaj. Okienko numer jeden. I zobaczymy, co tam jest. Czy... No wychodź. No. Co my tu mamy? Błyszczyk do ust. Jest to numerek jakiś? Nie widzę. I ma w sobie takie piękne drobinki. Nie wiem, czy tu będzie widać. Coś tam widać. Super, jestem zadowolona. I ostatni, jaki mam, jest to kalendarz z czekoladkami. I szukamy okienka numer jeden. O, dobra, znalazłam tutaj jedyneczka. I otwieramy. Zobaczymy, co nam się trafi. Jakie to jest zakryte. Czy ja to otworzę? O, dobra, otworzyłam. I mamy tutaj zwykły cukierek Maltesers. Z kalendarzy adwentowych to wszystko i bierzemy się za chowanie starych dekoracji. Pokazałam Wam już swoje kalendarze adwentowe, także czas zabrać się za zdejmowanie dekoracji i zaczniemy od kuchni, bo tutaj jest ich najmniej. No i na początek zdejmiemy chyba te liście z okna. Byłam dzisiaj w sklepie i kupiłam takie duże pudło, żeby pochować te dekoracje, bo z tamtego roku to małe, to raczej mi się tutaj nie zmieści to wszystko. I tak pewnie mi się nie zmieści do tego dużego pudła. No i te kuchenne rzeczy to pochowam do tego mniejszego i takie mniejsze dekoracje też. No i tyle. Pakujemy dalej.
Zobaczcie, ile tego jest. A i tak jeszcze część rzeczy jest tutaj pochowana. Więc trochę jeszcze tego będzie, żeby to schować. I jak pusto w ogóle się zrobiło wszędzie. Nawet sobie tego nie wyobrażacie. Ale to nic, ponieważ, ponieważ już niedługo będziemy dekorować na święta. I nie będzie już tak pusto. <laughs> Udało się, zamknęłam te pudełka. Powiem Wam, że troszeczkę się zdenerwowałam, ponieważ ten nowy boks, co kupiłam, ten duży, jest yy, tak jakby troszeczkę popsuty, bo jak jest ta pokrywka, to po bokach coś się tu zahacza, żeby to było zamknięte, jest połamane i mi się to troszeczkę otwiera z jednej strony, no ale położyłam na to to drugie małe pudełko, także jakoś to się będzie trzymało. Na następny rok będę musiała kupić coś innego, niestety. I już Wam pokazuję, jak to wygląda popakowane. Proszę bardzo, proszę bardzo, wszystko ładnie spakowane. Teraz idę szybko ogarnąć toaletkę, wiecie, lustro, tą szybę, żeby naszykować na jutrzejszy dzień, bo być może, ale nie na pewno, jutro będzie dekorowanie. Może też być tak, że po prostu samą choinkę jutro ubierzemy, żeby już był taki delikatny klimacik. Nie wiem, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Jak na razie idę sprzątać toaletkę.
Toaletkę posprzątałam. I tutaj na toaletce będę kładła właśnie sobie te produkty z kalendarzy adwentowych, żeby po prostu później zobaczyć na koniec grudnia, co dokładnie było. Tak myślę, że dzisiaj jeszcze rozłożę choinkę, ale nie będę jej ubierać. Ubierzemy ją jutro, ponieważ ja zaraz idę do drugiej pracy i nie mam zbytnio czasu, żeby teraz to zrobić. Także tylko ją rozbierzemy, to znaczy rozbierzemy, rozłożymy. I chciałabym Wam powiedzieć, że mam nową choinkę, zamówiłam inną. W tamtym roku była ciemna, a w tym roku nie powiem Wam, zobaczycie, jak już ją wyjmiemy. <laughs> Stwierdziłam, że jeszcze jak na razie na toaletce położę sobie te kalendarze adwentowe, adwentowe, ponieważ leżały właśnie na pudełku od choinki, a nie mam gdzie ich jak na razie położyć, także będą leżały po prostu tutaj. Czas na otworzenie choinki! Powiem Wam, że też pierwszy raz ją dopiero zobaczę, poza zdjęciem oczywiście. Jestem bardzo, ale to bardzo podekscytowana. Zobaczymy, czy przyszła na pewno taka, jaką zamówiłam. Jak ja mam to otworzyć? Dobra, nieważne. <laughs> Przesuniemy ją. Ona ma mieć metr osiemdziesiąt trzy chyba, z tego co pamiętam. Będzie się troszeczkę z niej sypać.
Oj, jak rozłożymy ją. W ogóle powiem Wam, że od ostatniego grudnia bardzo ten czas szybko minął. Bardzo. Teraz skąd mam wiedzieć, która jest która? Ale będzie się sypać. Dobra, ta jest największa, więc chyba będzie na samym dole. Nie wiem, chyba popsikam ją lakierem do włosów. To będzie chyba czubek, nie?
Ale będzie syf.
Co będzie?
Będzie syf tutaj.
Na początku.
Mhm.
Jeszcze wiecie, co chcę zamówić? Jak są te nóżki od choinki, to nie wiem, albo taki dywanik specjalny, albo coś takiego, żeby tego właśnie nie było widać. I to jest chyba na sam dół, nie?
Mhm.
Ja nie wiem. Hmm. A! Sobie prędzej krzywdę zrobię, zanim ją złożę. Rozłożę. Złożę? Złożę chyba, nie? Czekaj. Albo może to tatu. Nie wiem, nie mam pojęcia. Albo ta, bo ta jest największa. Dobra, wydaje mi się, że ta chyba. Nie wiem. Nie mam siły tego przykręcić. Hmm. Misiek!
Tak.
Ja mam duży problem. Ja nie wiem, jak ja mam to <laughs> zrobić. Nie wiem, która część jest która i nie mogę tego przykręcić i patrzeć. No ja to wezmę lakierem popsikam.
Ja płaczę tutaj, tutaj.
Ja nie wiem, która jest która część. Pada śnieg!
Wydaje mi się, że to jest dół, bo jest większy.
Tak?
Dobra, daj tamto.
O Jezu, to jest ciężkie. Ona będzie chyba tak, takiej wielkości jak wtedy, nie? Ta stara.
Udało się, narzeczony mi pomógł, bo miałam sporo problemów. Weźmiemy ją teraz tak, rozłożymy, ale sypie się masakrycznie. Tak Wam powiem. Jeżeli macie jakiś patencik, jak to ogarnąć, to dajcie mi znać. Ja nie mam. Tylko lakier do włosów. Ale teraz całą choinkę spryskiwać lakierem będzie ciężko. Ale może to dlatego, że ona jest nowa i dlatego się tak bardzo, bardzo sypie. Wrócę do Was, jak skończę rozkładać tą choinkę. Zostały mi ostatnie dwie części choinki, żeby ją rozłożyć, także zrobimy to już razem. Ale powiem Wam, że troszeczkę pracy sobie tą choinką narobiłam, z tego względu, że strasznie się z niej sypie. I chyba Wam już wcześniej o tym zresztą wspomniałam, tak mi się wydaje. No nic, dokończamy rozkładanie jej, zobaczymy, jak będzie wyglądać, jak się już ją całą rozłoży. Skończyłam. Znaczy jeszcze będą jakieś pewnie poprawki, jak będę już tą choinkę ubierać. To jest tak mniej więcej jak powinno być. Już wam pokazuję. Nie patrzcie na ten śnieg.
Nie patrzcie, nie patrzcie.
Tak wygląda. Widzę tam, gdzie tu jeszcze poprawić i zaraz to zrobię. Ale jak na razie wygląda tak. Tutaj na pewno na górze trzeba poprawić, tu na dole, tutaj po bokach. Ale to nic, mniej więcej jest to zrobione. Cóż, choinka została już rozłożona, dekoracje jesienne schowane. I na dzisiaj to koniec pierwszego vlogmasa. W kolejnych dniach będzie bardziej ciekawie, ponieważ będziemy na pewno dekorować mieszkanie, piec coś pysznego, no i przygotowywać się oczywiście do świąt. Także oglądajcie mnie dalej. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że będziecie ze mną aż do Wigilii i że będziemy się fajnie bawić, że będzie klimatycznie i że miło razem spędzimy czas i że w dalszych okienkach będzie coś fajnego. <laughs> Także kończę na dzisiaj i do zobaczenia w drugim dniu Vlogmas. Pa, kochani!